Zaczynamy <clears throat> drugi dzień polowań w kole Cyranka Oświęcim. Polujemy w ich górskim obwodzie wokół Ujsoł, Złatnej. Dzisiaj nas jest mniej oczywiście, wczoraj było więcej, więcej myśliwych, o wiele więcej. Dzisiaj trochę mniej, taka bardziej kameralne polowanie, ale myślę, że nie mniej udane.
Ja się witam. Cześć. Cześć.
Na szczęście, na zdrowie na ten nowy rocek, co by wam błogosławił maluczki Pōnbōczek, co by wam wszystkie wypłaty rosły w górę i załataje każdą dziurę, by was choroby mijały i fałpak nie zatrzymywały, byście zwiedzili wszystkie strony świata, ale pamiętali, ka rodzinno chata. Co wam w centralnym cały rok dudniło, ale węgla, drzewa ani kapki nie ubyło. Co byście mieli kury cubate, gęsi siodłate, byście mieli tela wołków, kiela w płocie kołków, tela cielicek, kiela w lesie jedlicek, tela krów, kiela w sąsie kuplów, by kapusta i ziemnioki zjedzone przez ślimoki były piękne, dorodne i ekologicznie modne. Byście orali czteroma pługami, jak nie czteroma, to trzema, jak nie trzema, to dwoma, jak nie dwoma, to jednym, ale co godnym. Sięgnijcie do sowki, wyjmijcie z gorzołki, sięgnijcie na wyskę, wyjmijcie masła łyskę. Piekliście, kuliście, kolędnikom daliście, byście mieli tela dzieci, kiela jest przy piecu śmieci. W każdym kątku po dzieciątku, na pościeli troje. Ino byście nie powiedzieli, że to które moje. By się wam dobrze ucyły i na wagary nie chodziły. I roboty się trzymały, a nie ino na tych laptopach grały, bo im z tego rosną zadki, a to wszystko z winy nadgorliwej matki. A kiedy im psychologa trzeba, to napisujcie list do nieba. Za poradę nie płacicie, no to kapeckę zaoszczędzicie. Wytrzymajcie się Pōnbōczka, niech was wiedzie jego rączka. Przy nim miejsce jest pokusa, a po śmierci w niebie dusa. Co by dyrektorzy dobrzy byli, za głupotę was nie zwolnili. A kie nerwy humor psują, relanium niech stosują. W korkach, co byście mało stoli, autostradą dojechali, kaj ino chcecie. W bankach, co by rok caluśki, zbierały się lewe dudki. Bo ich zowdy było mało i na wakacje nie starcało. Co by zodne ciotki, szwagry, babki inne nie wplątały w zodne plotki. Dos po gębie sąsiadowi, ale natłumaczy się sądowi. By ksiądz wam w kościele mądrze godał, a na tacę mało wołał. Co by gorzołka mocno była, a do głowy nie biła.
Tradycja tradycją, niech se tak ostanie, ale ja wam testuję dla was nowe powinsowani. Co byście wam laptopy nie zawiesiły, komórki zasięgu nie traciły. A jak wyślicie SMS-a, to wygrajcie z Mercedesa. Facebooka jak buka, lajków przy tym pełno kupa. Byście mieli nawigację z takim oprogramowaniem, by woś zaprowadziła do Jezuska. Amen. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok. Co wypadł z pieca bok, co wam z pieca wypadła rura, co by gaździna u pieca nie schudła. A do reszty, co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli. Tak to wozedej, hej!
Hej!
Za kolędę dziękujemy, szczęścia, zdrowia winszujemy, byście byli weseli jako w niebie anieli. Ania, za kolędę tu zawsze było taki zwyczaj, że za kolędę zawsze się coś dawało.
Dajcie spokój. Dajcie spokój.
Słuchajcie, ty pewnie jesteś niepełnoletni, to ty nie możesz, no tacie, wiesz?
Słuchajcie, nasi drodzy przyjaciele, kochani przyjaciele, jesteśmy wśród przyjaciół. To jest grono myśliwych pasjonatów, a najpiękniejsze życzenia złożyła nasza koleżanka Ania. To jest myśliwy, to jest Diana. Ja się nie spodziewałem, bo to naprawdę była niespodzianka na zakończenie. Tak myślałem, jak złożyć te życzenia noworoczne, w ogóle noworoczne, Nowy Rok jest jutro, ale życzenia dzisiaj. Ale tu już nasza koleżanka to zrobiła za mnie, także ja już nie mogę nic powiedzieć. Serdeczne dzięki. Ja chciałem bardzo podziękować Wam wszystkim za zaproszenie, za to, że mogliśmy wspólnie polować przez te 2 dni, za niesłychane przeżycia. Wielkie, wielkie serdeczne dzięki z mojej strony, ukłony i też życzenia dla wszystkich naszych widzów, czytelników, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, żebyśmy się mogli spotykać, polować, żebyśmy w końcu mieli normalne prawo w tym państwie, prawo, które obowiązuje nas wszystkich. Teraz oddaję głos tutaj koledze Jasiowi, prezesowi Koła Cyranka Oświęcim, naszemu gospodarzowi. No Jasiu, na twoje ręce zresztą, no masz obowiązek złożyć życzenia. No niestety.
No, słuchajcie, koledzy, Ania, koleżanko, Krzysiek, koledzy wszyscy, wszystkiego dobrego z okazji świąt, wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku, przede wszystkim dla was, dla waszych rodzin.
Kapela. Wszystkiego dobrego.
Tak,
A my,
Wszystkiego dobrego.
zdrowia.
słuchajcie, wzruszenie na pewno zawsze za serce łapie, tym bardziej góralska muzyka, bo ja z tą muzyką mam do czynienia od wielu, wielu lat. Z moim przyjacielem Piotrem, którego wszyscy znają w Polsce, bo to jest aktor, muzyk. Robiliśmy Wigilię w ubiegłym roku w Rabce, także ta muzyka zawsze nam towarzyszy, a tutaj to, co zrobiła nasza koleżanka dzisiaj z pamięci, to wszystko z pamięci. Więc żadnych życzeń już do tych życzeń, tylko możemy powiedzieć tyle, że chcemy bardzo serdecznie podziękować. Jeszcze raz ja dziękuję wszystkim. No i zapraszamy w łowiska, w gościnne łowiska
Cyranki.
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 A to zaznaczamy, że Cyranka w przyszłym roku, w 2023, czyli już jutro, powinna zacząć obchodzić 75-lecie, bo to jest...
I te główne uroczystości będą odbywać się 9 września, już jest to zaplanowane, w drugim łowisku, bo zawsześmy tu robili i 40-lecie, i później 60-lecie, 65, co 5 lat planujemy w łowisku w Oświęcimiu, w Harmężach, także tu już dzisiaj zapraszamy tu wszystkich i też u ciebie na pewno, także że z małżonką.
A towarzystwo mamy międzynarodowe, bo tu jest nasz przyjaciel Tibor.
No,
powiedzmy parę słów o Tiborze też.
No, ja powiem tak,
Nie, no jaki Tibor jest swój.
To ino za miedzy.
To już jest nasz człowiek, słuchajcie, prawy myśliwy, musimy się uczyć od niego wiele rzeczy i uczymy się także.
Prezes klubu Posokowca na Słowacji.
Tak, oczywiście. Dlatego też powiem tak, że zawdzięczamy, ja osobiście kupę lat wielkiej przyjaźni. Poznaliśmy się przez świętej pamięci dyrektora Piecha. Także, że jest to kawał historii naszego koła i wielka przyjaźń, jest członkiem naszego koła, jest ze synem u nas. No, myślę, że oby tak dalej, żebyśmy wszyscy byli w zdrowiu i wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy wszystkich myśliwych w Polsce. Ślemy te pozdrowienia akurat z przepięknych gór. Miejscowość
Złatna.
Złatna. Bardzo...
Beskid Żywiecki.
Beskid.
Tak, to jest Beskid Żywiecki. Jeszcze wczoraj polował z nami Edek Hałdys, którego też wszyscy znamy. Także cóż możemy powiedzieć? Trzymajcie się ciepło, polujmy, spotykajmy się, po prostu żyjmy. Wszystkiego dobrego, darz bór.
Darz bór.
I do siego roku.
Do siego roku.
Pożegnamy Was takim wspaniałym akcentem. Tutaj nasza koleżanka, to jest brat, tak?
Tak.
O, zagrają w duecie kolendę na pożegnanie.
A wcoraz wieczora, a wcoraz wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna.
Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego, za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuskowie mali, pastuskowie mali, w polu, w tym coś spali, w polu, w tym coś spali. Kiej anioł z północy, kiej anioł z północy, światłość z nieba tocy, światłość z nieba tocy. Chwałę oznajmując, chwałę oznajmując, szopę pokazując, szopę pokazując, gdzie Pan nasz dzieciątkiem, gdzie Pan nasz dzieciątkiem, wołem i oślątkiem, wołem i oślątkiem.